Choć samotny, to bardzo pracowity Damian, po ciężkiej pracy na budowie bardzo lubi pomagać w domowych porządkach. Po pracy długo do rozmowy na temat nowej kobiety namawia go siostra, choć on sam nie wie, jakiej kobiety szuka.
Lejek, dlaczego nie znalazłeś jeszcze dziewczyny?
Bo nie mam czasu.
Hmm, nie masz czasu, już nie gadaj, że nie masz czasu.
Pracuję.
Aha. Damian, a dlaczego ci nie wyszło z poprzednią dziewczyną?
Tak wyszło, jak wyszło.
Mm.
Tak było.
Mhm. Ale to co było nie tak?
Nie wiem. Coś tam było.
Aha, może twój charakter?
Może.
Mhm.
Ajajaj, nie będzie twoją żoną, ajajaj, musisz szukać nową, ajajaj, na nic twe starania, ajajaj, ona w innym zakochana.
Kasia, siostra Damiana, tak samo jak jego przyjaciel Skuter, oczekuje, że już niedługo będzie mogła porozmawiać ze swoją przyszłą szwagierką, z którą będzie miała tak dobry kontakt, jak z tymi, które zostawiły Damiana.
Znaczy na, na ogół było, było to tak, że ja to dziewczyny znałam. <laughs> To taki w miarę dobry. No ale to ja wcześniej tu nie mieszkałam, to ja nie wiem tak do końca, jak to tam było, nie? No ale z tego, co ja wiem, jak było, no to dobry mieliśmy kontakt. Zawsze porozmawiałyśmy, czy, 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 czy tam pośmiałyśmy się, czy pożartowałyśmy. Jest, y, było dobrze.
Zabiorę cię do domu, po cichu, po kryjomu. Będziesz uśmiechnięta, będziesz w niebo wzięta. Zabiorę cię do domu, nie powiesz nic nikomu. Będziesz mnie kochała.